Jeżeli ktoś pyta mnie, jaki samochód klasyczny kupimy za 10 tysięcy złotych, to mogę odpowiedzieć od razu: żaden. Nie ma takiego samochodu.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Rynek motoryzacyjny tak się zmienił, że dzisiaj jak próbujemy przygotować już ostateczną wersję programu do emisji, to się okazuje, że sprawdzamy teraz cenówki samochodów i te samochody, które we wrześniu, październiku kosztowały kwotę X, to teraz potrafią kosztować X plus 20%, X minus 15%. Nieprawdopodobnie się rozjechał rynek motoryzacyjny. Dzisiaj już nie ma czegoś takiego, że w skali jakby roku, powiedzmy, trzymamy się w ryzach tych samych cen. Mamy problem, że dzisiaj ktoś będzie oglądał program na przykład za miesiąc i powie, co oni mówią, ta Kia Sorento to nie da się za 60 tysięcy kupić. A my naprawdę za 60 tysięcy ją kupiliśmy we wrześniu i były dostępne na rynku dosyć często i to była taka uśredniona cena tego pojazdu. To jest nieprawdopodobne, dlatego jeżeli myślę sobie o inwestowaniu w jakieś youngtimery, 20, no 30-40-letnie samochody, to jest to obarczone nieprawdopodobnym ryzykiem dzisiaj. Dzisiaj naprawdę, jak ktoś chce kupić sobie auto na plac, żeby nim pohandlować i ten, to musi je albo tanio kupić, bo będzie miał wtedy duży bufor na ewentualne ryzyko, albo najlepiej niech tego nie robi, bądź czeka. Może się okazać, że kupił samochód, nie wiem, strzelam teraz, za 80 tysięcy, on niestety w przeciągu pół roku staniał na 70 tysięcy, co nie przeszkadza, że on za rok będzie droższy na 90 tysięcy i wtedy też da się na nim zarobić. Po prostu jest bardzo duża fluktuacja ceny. Fluktuacja, czyli zmienność parametru. I to jest jakby zadziwiające, że wcale nie jest tak, że teraz wszystkie auta idą w górę albo wszystkie tanieją. Nie wiadomo, co robią. Te samochody robią różne dziwne ewolucje, czasami samochody, na które były pewniakami inwestycyjnymi, Mercedes, Porsche, nagle się okazuje, że oj, nie ma tutaj biznesu żadnego, tu się nie da zarabiać inwestycyjnie na samochodach, więc dzisiaj trzeba mieć dużo lepsze wyczucie albo dużo większy zasób finansowy, żeby móc najwyżej poczekać sobie jeszcze rok, jeszcze dwa i dopiero sprzedawać go za 2-3 lata. Nie da się już dzisiaj fajnie, szybko rotować w przeciągu pół roku samochodami, nazwijmy to klasycznymi. I tylko żebyście mnie dobrze zrozumieli, ja nie mówię, że nie inwestować w klasyki, tylko inwestować z pełną świadomością, że naprawdę jest to dosyć niestabilny rynek i te wahania należy po prostu przeczekiwać i mieć zasób finansowy, który pozwoli na to przeczekanie. Są takie samochody, które jakby z samego faktu istnienia zawsze będą inwestycją. Wszelkiego rodzaju Porsche, supercary to zawsze będzie inwestycja. Natomiast skończyły się czasy przeciętnych samochodów, które mogły być inwestycjami. Dzisiaj, oczywiście jak kupisz sobie limitowane jakieś Porsche, czyli limitowane cokolwiek, to będzie to zawsze inwestycją. Natomiast nie jest to już chyba aż tak rozbuchany biznes, też z uwagi na to, że ta ilość produkcyjna jest bardzo duża. Kiedyś jak wypuścili 100 samochodów, no to rzeczywiście było to coś limitowanego. Dzisiaj wyjeżdża z tej fabryki 300, 500, 800, to w skali 10-20 lat nie wykruszy się ich zbyt wiele na wypadkach, spaleniu, kradzieży czy rozszabrowaniu. Więc to też się troszkę zmieniło. Jednak podaż jest tak duża samochodów, że dzisiaj znalezienie czegoś, co W perspektywie 5-8 lat po wyjeździe z fabryki będzie nadal inwestycją? No już nie jest takie oczywiste. To już naprawdę bardzo duża gimnastyka głowy i myślenia o tym, że się uda. Hukniemy taką listewkę i damy taki lakier i zrobiliśmy limitowaną wersję, tylko że kiedyś wyprodukowanie samochodu dużo więcej czasu zajmowało. Dzisiaj przy automatyzacji, przy dużych procesach, bardzo skądinąd złożonych, ale dużych, powoduje to, że produkcja samochodów, a pamiętajmy, naprawdę otwiera się potężny, nieprawdopodobnie produkcyjnie rynek samochodów tam. Troszkę od nas dalej tam. No. Wyobraźcie sobie, jak się zmienia rynek motoryzacyjny. Kiedyś nie do pomyślenia, dzisiaj naprawdę potężne dziennikarskie głowy biorą się za to, żeby produkować programy tylko i wyłącznie o chińskich samochodach. Powstają kanały specjalne, gdzie naprawdę już wysoce wysublimowani intelektualnie i motoryzacyjnie ludzie robią materiały tylko i wyłącznie o chińskiej motoryzacji. Zapraszają mnie na przykład, ja wtedy mogę o tym też pogadać, bo to jest takie zadziwiające. Tak się zmienił nasz rynek. Ja w ogóle uważam, że w perspektywie może nie 5, ale 10 do 15 lat zniknie rynek motoryzacyjny w Europie. Nie będzie. Po prostu nie będzie czegoś takiego jak europejska motoryzacja. Gdzieś zostanie trochę tej motoryzacji amerykańskiej, bo to jest wystarczająco duży rynek, żeby się obronić i będzie chińska motoryzacja. Może trochę hinduskiej i to wszystko. Nie będzie europejskiej motoryzacji, ale następnym krokiem będzie to, że w ogóle znikną marki. Już dzisiaj marki motoryzacyjne zatraciły swoje DNA. Większość marek zabiło swoje DNA, mieszając między stylami, mieszając między chociażby segmentami rynkowymi. Kiedyś poszło się do Porsche, był jeden typ samochodu. Dzisiaj mamy wszystkie praktycznie typy. Zaraz będą busy dostarczały Karpatkę w Delekcie z logiem Porsche tak naprawdę. No. Zunifikowało się to wszystko, zmieliło, zmieszało. Nie przypominam sobie już dzisiaj na rynku zbyt wielu marek, które mają takie sztywne swoje DNA zachowane, bo po prostu wszystko to się przekrosowało i właścicielsko oczywiście, czyli kapitały przepłynęły, zmieszały marki ze sobą, rozwiązaniami. Dzisiaj mamy chyba dwóch może tak naprawdę sensownych producentów silników w Europie. Skrzynię biegów to robi ZF, robi Aisin i to w większości przypadków obsługuje pewnie 70, jak nie 90% rynku dzisiaj europejskiego. Więc po cholerę utrzymywać, no Fiat ma 30 różnych marek, znaczy nie no, 30 różnych salonów wielu swoich marek. Od Jeepa poprzez Dodge'a, Fiata i wiele, wiele innych. Po co to? To nie lepiej zrobić 4 takie salony z jedną jakąś marką albo nawet bez marki, bezmarkowo, żeby to było po prostu miejsce, gdzie możesz sobie kupić samochód. Nie ma marek, nie ma niczego. Po co wydać pieniądze na różne marketingi, po co wydać pieniądze na różne reklamy, 6 działów marketingu, 5 dyrektorów zarządzających. Jak sprzedajemy to samo, tylko trochę inaczej budowane. Zunifikuje się wszystko, niestety. A my będziemy smutnymi posiadaczami abonamentu na samochód. Będziemy mieli taki pakiet dostawy samochodu i będziemy mieli jakąś firmę zewnętrzną. Nie będzie człowiek myślał o tym, że musi wymienić opony, wymienić olej, zrobić przegląd, bo się klocki zaświeciły, bo to, bo tamto. Będzie miał po prostu dostarczany samochód. Teraz w tym tygodniu potrzebuję dużego busa, bo Chcę jakieś graty sobie na Mazury zawieźć, a za chwilę będę właściwie siedział na Warszawie, wystarczy mi małe miejskie autko i firma będzie mnie obsługiwała pod kątem wymieniania mi samochodów, bo ja będę miał abonament na posiadanie auta, a nie posiadał samochody. Tak jak telefony wypożyczamy sobie przecież już tak naprawdę, tak sobie będziemy wypożyczali samochody i to będzie kres motoryzacji tej fajnej. Oczywiście będzie ten dział cały samochodów takich niszowych i on będzie bardzo drogi i to będą takie samochody kolekcjonerskie i ludzie będą je posiadali, ale tak naprawdę będą posiadali prawo do posiadania auta. Ja sobie zrobiłem krótką rozprawkę intelektualną, a nie była wybitna, no bo to ja ją robiłem. Natomiast przeliczyłem sobie, ile przeciętnie mój klient średnio w roku poświęca czasu na swój samochód, czyli muszę odstawić auto na opony, muszę odstawić auto na olej, muszę pojechać do SKP, zrobić przegląd okresowy, muszę pamiętać o wykupieniu ubezpieczenia, zainteresować się co z oponami, znowu się zepsuł, wziąłem lawetę i tak dalej, i tak dalej. To średnio tak wyszło mi pi razy drzwi około 5 do 6 dni w roku poświęconych tylko na obsłużenie samochodu. Jak będzie to robiła firma zewnętrzna, to nawet jak 2 dni z tego roku dopłacę im, to nadal mam 4 dni wolnego. Mogę 4 dni leżeć. Kurde, fantastyczna sprawa. A i tak się będę przemieszczał, a dzięki temu będę miał na przykład taki abonament, jakiś premium VIP i raz na kwartał będę mógł pojeździć sobie Ferrari. Albo raz na kwartał będę mógł sobie, nie wiem, pojeździć jakimś fajnym terenowym samochodem. Tak to będzie. Nie będzie marek, a samochody będziemy sobie po prostu wypożyczać tylko i wyłącznie. W listopadzie znika logo Land Rovera i Jaguara. Nie będzie już Jaguara zwierzątka. Nie będzie już zielonego jajka. Nie będzie.
Będzie napis, tak?
Będzie napis Land Rover, a w ogóle salony będą się nazywały House of Brands i będzie Discovery, Jaguar, Range Rover, Defender. Jaguar będzie miał 3 modele tylko. 48 kompletacji samochodu. Range Rover będzie w formie limuzyny. To jest nie DNA marki. Coraz mniej jest klientów, którzy identyfikują się z marką. To trzeba sobie jasno powiedzieć. Jest coraz mniej klientów, którzy mają takie poczucie, że oni tylko jedną marką, może jeszcze trochę to trzyma się BMW tego, może trochę Land Rover, ale też niewiele. Dzisiaj już jakby ten lejek wyboru, czy ten koszyk wyboru, jak ktoś sobie myśli, chciałbym SUV-a, to wrzuca tutaj naprawdę kilka różnych marek i sobie w obrębie tych marek szuka. Już dzisiaj ludzie przestają się kierować markami. Marki tak się zunifikowały, tak zmieszały swoje produkty, tak je powiedzmy rozmyły, rozmemłały modele, rozmemłały loga, że po prostu przestaje to mieć rację bytu. Smutna historia, bo ja pamiętam czasy, kiedy były Ferrari kontra Porsche, ludzie się tam żyli tym wszystkim i tak dalej. A dzisiaj coraz więcej ludzi macha ręką, po prostu wsiada, chce mieć tak zwany młotek. No coś, co go przewiezie z punktu A do punktu B, bez finezji, bez polotu, bez estetyki. Co za różnica. Zmemłaliśmy trochę tą naszą motoryzację, ale winni jesteście wy, producenci, żeby było jasne. W każdy stary samochód, który jest kompletny, który jest sprawny mechanicznie, warto jest inwestować. W stary samochód, każdy. Bo tych samochodów już nigdy nie będzie więcej. Z każdym rokiem tych samochodów będzie coraz mniej na świecie, więc będą coraz droższe. I to jest zawsze dobra inwestycja, tylko należy pamiętać nad wyborem auta. Robocza godzina mechanika przy samochodzie starym, blacharza, lakiernika, mechanika, elektryka, Zawsze kosztuje tyle samo, więc lepiej, żeby ten samochód <laughs> naprawdę nabierał wartości, niż żeby był tylko i wyłącznie stary, bo to trochę za mało. To musi być jednak samochód, który będzie kompletny, który będzie zgodny z numerem VIN i ze swoją kompletacją, który będzie utrzymany w nienagannym stanie. Wtedy to będzie naprawdę dobra inwestycja, bo są ludzie na świecie, którzy są w stanie zapłacić duże pieniądze za świetnej jakości stary samochód. Jeszcze, na szczęście. I będzie to coraz częstsze zjawisko, bo ludzie się bogacą z samego swojego założenia bycia człowiekiem, a poza tym tych samochodów będzie coraz mniej, więc będą coraz większe kwoty. Więc stary Land Rover jak najbardziej pięknie odbudowany, zrobiony naprawdę tak perfekcyjnie, to są bardzo duże już teraz pieniądze, jeżeli chodzi o zarobek. Jeżeli ktoś pyta mnie, jaki samochód klasyczny kupimy za 10 tysięcy złotych, to mogę odpowiedzieć od razu żaden. Nie ma takiego samochodu. Nie ma czegoś takiego jak za 10 tysięcy. Oczywiście nie mówimy tu o małym Fiacie, bo to nie jest samochód klasyczny. Za 10 tysięcy. Dobry, fajny, taki 72, 73 rok mały Fiat to już jest 50 tysięcy. Jakby ktoś mnie zapytał, jaki samochód bym kupił za 50 tysięcy, jeżeli chodzi o samochody klasyczne, to nie kupiłbym malucha, bo to nie jest już wtedy inwestycja żadna, bo to jest po prostu realna, przewyższona cena wartościowa rynku samochodów 126p, prawda? Więc tego też bym nie kupił. Za 50 tysięcy raczej kupowałbym coś z Japonii, raczej kupowałbym coś niezbyt wysublimowanego, ale może jakiegoś Datsuna już dałoby się gdzieś wyszukać, bo to by było fajne auto i dawałoby dużą przyjemność i satysfakcję po pierwsze posiadania, po drugie użytkowania, po trzecie późniejszej sprzedaży i zarobku. A za 100 tysięcy? Czy kupiłbym samochód klasyczny za 100 tysięcy? A jeśli bym kupił, to jaki? To już musiałbym się bardzo zastanowić, bo jest to duża kwota. Tutaj już ryzyko pomyłki kosztuje bardzo dużo. Dlatego jeżeli miałbym kupić samochód klasyczny za 100 tysięcy złotych, to wolałbym odłożyć jeszcze drugie 100 tysięcy i kupować sobie za 200 tysięcy złotych, bo wtedy wartość rynkowa zakupionego towaru jest lepsza i zarobek jest na pewno zdecydowanie pewniejszy. A za 200 zacząłbym kombinować nad w średnim stanie Jaguarem E-Type'em pod ewentualną renowację, odbudowę, bo ten samochód na pewno będzie bardzo, bardzo drogim autem.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.